No właśnie, co jest ważne? Przy tym podnoszeniu swojego życia w tych zasadach, w tych konsekwencjach między zasadami, ważna jest życzliwość. Dzisiaj o tym jest mowa w Ewangelii, kiedy Jezus mówi o tym przykładzie figi, która była zasadzona w ogrodzie. Przychodzi właściciel tego ogrodu, tej figi, patrzy na owoce. Skoro nie ma owoców, to zirytowany każe wyciąć w pień. Od razu po prostu, jak widzisz, że nie ma owoców, jak się to drzewo nie pojawia w kwiatach, w owocach, czyli nie spełnia oczekiwanego zadania przez, no to ciach do wycięcia. My też żyjemy w takich y, ostrzałach oczekiwań. Oczekiwania mamy od innych, od naszych bliskich, w życiu zawodowym, prywatnym, ale też mamy oczekiwania od siebie. Jeżeli nie ma owoców, które te oczekiwania przewidują, no to, to najlepiej kogoś wyciąć, albo najlepiej też wyciąć samego siebie. I tu jest klucz tematu dzisiejszego, którym Jezus mówi, obłóż jeszcze nawozem, żeby nie powiedzieć takim przegnitym tematem, żeby nie użyć słowa gnojem na rok. Czyli tam jest taki mądry ogrodnik w środku, to jest Bóg, bo On ci zasadził twój ogród życia i mówi, nie koncentruj się na tym, że ta figa umiera, że, tak, że wszyscy inni by cię już wycięli w pień. To ja cię obkładam łaską, daj się obłożyć łaską. Daj się obłożyć tym, co ci przegniło w życiu, co być może straciłaś, straciłeś, co ci tak naprawdę umarło. I ja to obłożę w korzeniach, czyli tam w, w tożsamości swojego życia. Korzenie każdego drzewa to jest tożsamość. Z czego, skąd wyrastasz, co, gdzie są twoje korzenie. Zobacz sobie, gdzie są twoje korzenie i te korzenie trzeba obłożyć na nowo z cierpliwością i dać sobie czas. Bo łaska bazuje na naturze, natura jest ważna, trzeba ją obkładać łaską i cierpliwością i życzliwością. I to jest taka dogrywka, bo gdzieś tam mnie urwało dzisiaj, ale w tym part dwa przypominam zadanko. Baczmy na to, czy nam się ogrodzenie gdzieś nie przewala, czy nam gdzieś jakieś zasady i konsekwencja w tych zasadach się gdzieś nie wywaliła, dlatego żeby nam nie wynosili z życia w bardzo cennych przestrzeni. Druga sprawa to trzymać język nie tyle za zębami, bo czasami trzeba się odezwać. Jest konieczność tego, żeby postawić granicę, właśnie komuś coś powiedzieć. Dosadnie, konkretnie, z szacunkiem, ale stanowczo i zdecydowanie. Ale jak mnie korci, tam jest dużo ciśnienia, żeby je spożytkować, jakby zmarnować na obrabianie komuś czterech liter, no to szukam sobie czegoś konstruktywnego, żeby to e, od razu to ciśnienie, gdzieś tam tą energię włożyć, żeby było z tego jakieś mięsiwo. E, I w końcu życzliwość dla siebie. Cały tydzień obkładania siebie życzliwością. Niech Cię błogosławi na ten tydzień kolejnego czasu pracy ze sobą. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Czule pozdrawiam, cisnę na budowę.